Jasnowidz z Gdańska. To przerażające. Wyrok w niebie już zapadł. Ten naród będzie zniszczony w cztery lata. Teraz już tylko zostaje modlitwa, by była zmniejszona fala. Fala oczyszczenia. Jasnowidz z Gdańska na zapytanie, jak zniszczony, odpowiedział, będzie zniewolenie, totalne zniewolenie. A może coś jeszcze, zależy. Tak samo jak dzisiaj, w nocy, też zależało. Los się ważył i w końcu się przelało na tę złą opcję, na owy wyrok potępiający. Zbyt wielu poszło w te tańce wczoraj i wyrok zapadł. Niebo teraz bardzo szybko działa. I następny S M S. Mieliście szansę. Pracowaliście nad zbawieniem na poziomie narodu. Nie udało się. Przegraliście. Polska przegrała. Teraz będziecie pracować nad zbawieniem, ale już nie na poziomie narodu, ale na poziomie rodziny. Wytrwali niech ratują swoje rodziny, a potem, przy końcu czasu, już każdy sam będzie pracował nad swoim własnym zbawieniem. Dzień dobry, cześć, witam Was kochani wszyscy bardzo serdecznie. Z tej strony mówi Olaf. Jak widzicie, przedstawiłem Wam dwa dziwne es em esy jasnowidza z Gdańska, ale potrzebne jest tutaj omówienie tego, co widzimy na ekranie. Miałem przyjemność rozmawiać z tym człowiekiem. Żalił mi się, że miał bardzo, bardzo ciężki weekend. Zeszły weekend, kiedy były te wielkie protesty, te ataki na Kościół i ogromne demonstracje w Warszawie. Opowiadał dziwne rzeczy. Mówił, że wtedy właśnie w Polsce od piątku do niedzieli odbyła się wielka duchowa bitwa. W zasadzie miał na myśli piątek, sobota do ranka niedzielnego, bo w niedzielę już nie. W niedzielę mówił, że już było po wszystkim. Tłumaczył, że wynikiem tej bitwy jest to, że Polacy jakoby przegrali, jakoby naród polski przegrał. Jakby Jak wam to wytłumaczyć, że zbyt wielu ludzi poszło na te demonstracje, a zbyt mało ludzi zareagowało na te demonstracje. I już nie wchodząc jakby w poglądy polityczne i w ten cały podział, po prostu staram się wam skomentować jakby o co chodziło temu jasnowidzowi. Jakby to on tłumaczył to w taki sposób, że po prostu jakby zbyt wielu ludzi było na demonstracjach tych proaborcyjnych, tak, tych pro, w sensie kontra wyrokowi Trybunału Konstytucyjnego, a zbyt mało ludzi jakby broniło tych kościołów chyba, czy nie wiem, no coś takiego jakby miał na myśli, że te porównanie tych sił było jakby niewspółmierne i tłumaczył to, że nie ma aż takiego znaczenia, że później będą jakieś akcje z różańcem, że wielu ludzi będzie się modliło, żeby to odwrócić. Mówi, że nie, on ma bardzo specyficzne poglądy. On uważa, że wtedy była bitwa i wtedy należało się stawić. Jeżeli ludzie się nie stawili, jeżeli Polacy się nie stawili i protestujących przeciwko jakby Kościołowi było sto razy więcej, to znaczy się, że dla niego wniosek jest oczywisty, że ta bitwa jakby została przegrana i po prostu on uważa, że wyrok już nad narodem polskim zapadł i że jeżeli chodzi o zbawienie jakby w całości jakby narodu polskiego, to już jest pozamiatane, to już tego nie będzie, nie? Że, że niebo bardzo szybko działa, on tak tłumaczy. On bardzo mocno jakby też nastawał na to, że jak była ta przygoda, ta, przepraszam, przygoda, no, była ta sytuacja z tym księdzem, czy niedoszłym księdzem, czy wyjętym jakby z Poznania, tak, z tym, co tam w obronie tej mszy łacińskiej występuje, to, to nie ma znaczenia. On widzi świat jakby tak symbolicznie. Czyli jeżeli mamy jakieś zdarzenie w czasoprzestrzeni, powiedzmy, widzimy w mediach, że jakiś ksiądz jest wynoszony jakby za wszasz, nawet z jakiejś małej, prywatnej świątynienki, w sensie, bo on tam w swojej celi zakonnej zbudował taką małą kaplicę, ale widzimy to na ekranach, tak? To działa na dużą liczbę ludzi, na dużą liczbę świadomości jakby, bo każdy z nas jest taką świadomością, więc jeżeli setki tysięcy ludzi widzi to, że ksiądz jest wynoszony i nie następuje reakcja państwa, bo nie nastąpiła, i nie następuje, co gorsza, reakcja z Kościoła chyba, nie wiem, to ma na myśli, rozumiem, Kościół katolicki, tak, bo są też przecież inne wyznania, inne kościoły, nie? No one też by mogły zareagować. No w zasadzie nikt nie zareagował, więc on tam też prorokował. Ja się z tym, no jakoś czułem to i tam czasem komentowałem też na internecie, że Że tak w skrócie wam powiem, tak, że skoro wynieśli jego, to wyniosą i ich. I tak dokładnie się stało z tymi protestami, słuchajcie. Wynieśli księdza, nikt nie stanął w jego obronie, więc wynieśli i ich, to znaczy się, że Kościół został bardzo mocno zaatakowany i to był chyba tydzień czy dwa tygodnie później. Ja w tym też, może nie jak on tam, że widzę jakieś działanie boskie i tej opatrzności, tego wszystkiego, ale no jakąś taką prawidłowość dostrzegam w tym wszystkim. No i teraz jakby z tą bitwą, jakby taką ostateczną bitwą duchową o Polskę, bo on jakoś tak to upatruje, że to była jakaś taka ostateczna bitwa po tych wszystkich miesiącach jakby niewoli, bo z tym, z tą jakby, z tym, co się dzieje, tak, od wiosny, to to jest jakby dla niego niewola. To owy jasnowidz anonimowy z Gdańska tłumaczy, że to była taka ostateczna bitwa i została ona przegrana, mimo że on jest wierzący, wierzy w tego Boga, w Jezusa i w te proroctwa i w to wszystko, to uważa i jakby w sensie jest takim reprezentantem, powiedzmy, jakby nadziei, tak, że ostatecznie jakby Bóg wygra, tak, dobro zwycięży i Jezus i to wszystko, to uważa, że ta bitwa, nie wojna, tylko ta bitwa została przegrana, tak, i na poziomie narodu mm, po prostu już jesteśmy skończeni. To tak samo jak ci chrystusowcy tam głosili, żeby Chrystusa obwołać królem Polski, tak, i to wszystko to, to też jakoś bardzo długo trwało, to było jakby to wszystko szło jak krew z nosa, ociągali się ci, co jakby decydowali o tym. Nastąpiło to jakby ostatnio, ale podobnoż nie było aż takie huczne i spektakularne i nie spełniło tych wszystkich jakby rygorów, które powinno spełnić, żeby było takie oczywiste, że jakby Jezus Chrystus został tym królem Polski. To tak samo tutaj właśnie była taka bitwa i ona została przegrana. No i wróćmy do tego es em esa, bo przepraszam was, ale no trochę się rozgadałem. To tutaj właśnie tłumaczy on, że wyrok w niebie zapadł, tak? Naród będzie zniszczony. A i tutaj tu jest ważne wyjaśnienie, że naród będzie zniszczony, to nie znaczy, że będzie zniszczony całkowicie w cztery lata. Chodzi o to, że będzie jakby zniewolony. Na, na, na tej zasadzie będzie zniszczony. Polska może trwać dalej i tam będzie obszar, będzie populacja, tak? Ale chodzi o to, że naród, czyli to, co czyni tych ludzi rozrzuconych po terenie Polski narodem, to zostanie zniszczone. Czyli naród będzie zniszczony w cztery lata. Podejrzewam, że on to pewnie łączy z tymi kolejnymi epidemiami, które on tam zapowiada, zapowiadał, także co najmniej dwie, trzy jeszcze kolejne epidemie będą. I że zostaje tylko modlitwa, to znaczy się, że on faktycznie jest zwolennikiem tego poglądu, że to już jest, no jak ja bym to powiedział, pozamiatane, tak? Czyli że zostaje już tylko modlitwa, żeby zmniejszyć jakby tą, on to nazwał falą oczyszczenia, nie?
Tutaj dokładnie nie wiem, co miał na myśli z tą falą oczyszczenia, ale przejdźmy do następnego es em esa. Czyli tutaj jest jakby na zapytanie, jak zniszczony, a to napisał, że będzie zniewolenie, totalne zniewolenie, a może coś jeszcze, zależy. I tutaj y, też muszę wam powiedzieć, bo rozmawiałem z nim około pół godziny, że to coś jeszcze to jest kolejne wydarzenie, które być może nastąpi, ale to już jest więcej lat, nie? To już jest tam powiedzmy do dwa tysiące trzydziestego roku, trzydziestego trzeciego roku, nie? To już jest takie dość grube wydarzenie i to raczej już będzie działo się w takim czasie, że na całym świecie coś będzie się działo takiego dużego, nie? Że to już jakby każdy, wszyscy będą po prostu wiedzieć, nie? Siłą rzeczy, nawet zwierzęta, nie? <laughs> No ale to już zostawię to jakby na inną audycję, bo to już jest, wiecie, to już jest tak naprawdę fantazyjne rzeczy, bym powiedział. Ale no przekazuję tak, bo zobowiązałem się przekazywać i no ja na pewno w część tych rzeczy wierzę, w niektóre niekoniecznie, no zależy jakby do tego podejść, nie? No ale mniejsza z tym. Teraz co tu jest dalej? Los się ważył i w końcu się przelało. To jest ciekawe, bo to znaczy się, że ta bitwa trwała i w końcu się przelało, to znaczy się, że na, na tą złą opcję, czyli że ten wyrok potępiający zapadł, tak, że zbyt wielu było po stronie protestujących, tak, a zbyt mało było po stronie tych obrońców Kościoła, tak. I że niebo teraz bardzo szybko działa, to wydaje mi się, że on odnosił się do tego księdza wyniesionego, że dosłownie tydzień, dwa i wynieśli księdza, to wynieśli i ich, tak, czyli zaatakowali Kościół. Ale może, nie wiem, może ta bitwa jest przegrana, to może bardzo szybko, że co, że tydzień później jest całkowity lockdown? Czyli dzisiaj w sobotę? Nie, to chyba raczej mam na myśli coś większego niż taki zwykły lockdown, co teraz tam zrobili. I teraz tak, tutaj weźmy jeszcze tego ostatniego, czyli mieliście szansę, szansę, pracowaliście nad zbawieniem na poziomie narodu, nie udało się, przegraliście. To znaczy się, że ten, tak, no to tu odnosi się do globalnej polskiej sytuacji. Polska przegrała, teraz już też będziecie pracować nad zbawieniem, ale już nie na poziomie narodu, ale na poziomie rodziny. Czyli on już twierdzi, że ta więź jakby narodowa została zerwana, zniszczona, czyli tak no, jak na przykład nie będziemy mieć teraz Marszu o Niepodległość, tak, jakieś te wszystkie rzeczy wymierają, kościoły pustoszeją, marsze niepodległości, jakieś święta, dzieci zamiast wchodzić w interakcje społeczne, to zamykają się w swoich czterech ścianach i tam przez komputer mają koleżeńskość i tam, tam uskuteczniać. No wiadomo, do czego to doprowadzi, nie? Może zrobię też z tego osobną audycję, bo to jest No to jest ciężki temat. Większość ludzi w ogóle nie zdaje sobie z tego sprawy. Na poziomie rodziny wytrwali niech ratują swoje rodziny. Dobra, czyli to by znaczyło się, że możemy jakoś te rodziny uratować. A potem przy końcu czasu, to jest w ogóle nie, nie, niezłe, a potem przy końcu czasu już każdy sam będzie pracował nad swoim własnym zbawieniem. On jakby sugerował, że nie wiem, jakby jakaś taka spirala się zacieśniała i żeby wali, walczyliśmy na poziomie narodu, potem na poziomie rodzin, a potem już i tylko indywidualnie będziemy walczyć nad zbawieniem, więc co? Więc rozumiem, że potem będzie ten koniec, tak? Że Jezus przyjdzie. Mam nadzieję. Mam nadzieję. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że jakoś wam to wytłumaczyłem, wyjaśniłem i przekazałem te wieści od jasnowidza. No mam nadzieję, że aż tak mało czasu jak cztery lata nam nie zostało, nie? Że, że Polska wytrwa, ale no te więzi już zostały podkopane. Kto wie, może faktycznie to będzie kwestia tylko czterech lat i nie będzie już narodu, już będzie tak skłócony, tak zniszczony, tak podkopany, tak pokopany, no, że po czterech latach niechodzenia do szkoły, nie nawiązywania relacji społecznych i kultywowania tego wszystkiego, to może faktycznie na poziomie narodowym to umrze i tylko już będą pojedyncze rodziny wierzące w Boga. No nic, trzymajcie się, pozdrawiam Was i z Bogiem.